Hej, z tej strony Max z gry pranovus, to są poGRAdanki e, nagrywane po raz któryś, nieważne. E, nieważne, w, tym, w tym odcinku pogra, poGRAdanek zajmiemy się grą Payday dwa.
Trzeci albo czwarty.
Tak.
E, co, co, co takiego jest Payday dwa? Payday dwa to F P S produko-, wyprodukowana przez Starbreeze Studios na konsolę PlayStation trzy, Xbox trzysta sześćdziesiąt oraz P C.
E,
E, gra miała premierę trzynastego sierpnia dwa tysiące trzynastego.
mogę?
Nie, nie możesz, bo właśnie, e, prezentuję grę.
No ale przydałoby się przedstawić, kto tu, tutaj jest.
E, gra stran-, gra stanowi kontynuację pierwszej części, czyli Payday The Heist. I jest ze mną
Max.
Cześć.
<laughs> te synchro.
<laughs>
E, jest ze mną Max z grupy pranovus, czyli te, ten od Lola, jakby jeszcze ktoś nas nie...
Siema. Ten, ten co zakończył nagrywanie. Właśnie, muszę nagrać moje pożegnanie.
I jest z nami Kuba, który, który też jest z grupy pranovus.
Cześć.
Dobra.
To jest od niczego.
Eee, dobrze, em, ma, testujemy taką nową, no, nową technologię, można powiedzieć. Mianowicie synchro, że, e, wstawiamy wszystkie kamerki do jednego filmiku i będzie tak, będzie tak fajnie.
Synchro.
Nie, dobra.
Będzie taki lans.
<clears throat> Dobra. E, Kuba grał już w, w Paydaya dosyć dużo, dosyć długo, że ja, ja i trzydzieści godzin, no to to jest ponad dzień przy tej grze spędził.
trzydzieści godzin?
E, ja z Maxem, e, nie graliśmy nic, znaczy ja tam trochę widziałem, trochę podlukałem z nadramienia u Kuby, ale nie, nie grałem jakoś tak, e, na serio.
A ja oczywiście nic, jestem kolejnym zieleniakiem i nie będę w to grał zresztą.
No nie będzie w to grał. E, no więc, e, Kuba, jakbyś opisał, jakbyś opowiedział nam tą grę? Nam i nam jako nam i widzom, jakbyś to zrobił.
Ale to znaczy, co dokładnie, bo bym musiał coś wiedzieć, a nie.
No, po-, chcesz na przykład, nie wiem, chcesz mi polecić grę w sklepie, co byś powiedział? Jakbyś mnie przekonał? Bo to tak samo widzowie, chcą kupić, nie wiedzą czy fajny i nie wiem czemu się właśnie bawię nożyczkami.
No to po pierwsze zobaczyć, jak ta gra wygląda.
No super.
<laughs> Ja bym powiedział.
Ale nie chodzi jakbyś polecił ją.
Ja wiem, o co chodzi.
Kurde, walnąłem mikrofon.
No więc mówię, że y, ja bym jakby powiedział, że ta gra jest trochę innowacyjna, ponieważ musimy współpracować ze sobą, cztery osoby, więc to już od razu wymaga. Trzeba trochę pomyśleć w tej grze, a nie może tak na pałę lecieć, bo to nie ma fanu. Też może, ale to okej. Mm. To jest zupełnie nowe. To nie jest strzelanka taka typowa, że po prostu chodzimy i zabijamy, tylko właśnie trzeba okraść jakiś bank, cokolwiek, coś, jakieś misje trzeba robić. To bym powiedział. Nie wiem. Coś jeszcze?
Czyli gra stawia głównie na współpracę, bo nie za-, zapomnieliśmy dodać, ale gra jest, y, można grać samemu w kampanię, ale to słyszałem, że nie jest zbyt ciekawe, e, ale głównie...
Tak. Tak, tak. Nie jest ciekawe i nawet jest trudno coś zrobić większego.
Aha, czyli gra stawia głównie na kooperację, bo w, w trybie kooperacji tam wi-, widzę na Wikipedii, taki mądry jestem, że maksymalnie cztery osoby mogą w...
Więc to tak, tylko cztery. Bo to jest jakby gang z pierwszej części.
Cz-, cztery, okej.
Tak samo było w pierwszej części, tylko teraz jakby rozwinęło się to, bo w pierwszej części nie było takiego czegoś jak CrimeNet, czyli jakby możliwości wyszukiwania tych meczy, yy, tych gier, a w dwójce teraz zrobi, w sensie, a w jedynce trzeba było po prostu mieć ludzi do tego. Cztery osoby trzeba było mieć, zebrać i kolegów, to koledzy to musieli być.
Mhm.
To był ten problem jedynki.
Ale co, w Payday dwójce nie musisz mieć kolegów?
Czyli gr- g-
No, możesz się dołączyć z losowymi ludźmi po prostu.
Gra dla Forever Alone.
No, no nie, no.
Dobra, czyli właśnie, nawiązując do e, Paydaya jedynki, e, Payday jeden nazywał się Payday The Heist, tak? E, I wyszedł The Heist, Boże. E, Payday The Heist wyszedł w... Szybko.
W dwa tysiące jedenastym roku, osiemnastego października.
E, października. Dobra, czyli e, dwa lata temu.
Dwa lata temu, możesz powiedzieć.
Grałeś w jedynkę.
Troszkę.
Troszkę, no to...
Dokładnie ci powiem...
Troszkę, no to czy jak się zmieniła w ogóle dw- dwójka?
Trzy godziny? Lol.
Jak, jak się zmieniła dwójka w porównaniu do jedynki? Co, co nowego oraz nie wiem, co na przykład spieprzyli?
Grafika to jest pierwsza.
No grafika to jest oczywiście. Mhm.
Myślę, że nic nie spieprzyli. Mm, jedyne co to denerwujące było to jak była beta, ale to tam mniejsza z tym. Yy, więc jedynka i dwójka to no, zmieniło się dużo, bo po pierwsze tak, jest inaczej można robić misje, bo w jedynce jakby trudno było robić coś po cichu, a teraz może w sumie w, w dwójce może każdą misję zrobić po cichu. Więc to jest jedna rzecz. Yy, druga to na pewno lepsza, lepsza sztuczna inteligencja. No i jakby kupowanie broni, a nie trzeba levelować, czyli nie musisz mieć jakiegoś tam reputacji, jak to było w jedynce, żeby tam mieć jakąś broń, tylko po prostu możesz sobie ją kupić. Uzbierasz kasę, musisz mieć tam wymagający level, ale musisz mieć kasę, żeby też kupić. To jest też całkiem fajne. No i oczywiście drzewka skilli, co, co jest dla mnie genialne teraz.
Okej, czyli gra jakoś, e, kupując tą grę, e, mówimy oczywiście o dwójce, e, nie stawiamy jakoś na kampanię, tak? Czyli bardziej na właśnie multika, w sensie koopa.
No w jedynce też nie było kampanii, tak jakby mówić, bo
Ale to jest... To nie masz takiej kampanii, że ten, że jedno, jedna, wiesz, ścieżka, czy to jest otwarty świat?
tak jak w Battlefieldzie, chodzi ci o to?
Nie, w Paydayu.
Nie, ale chodzi mi o to, że ci chodzi jak w Battlefieldzie nie mamy takiej kampanii, tak? W sensie, no nie, nie ma takiego czegoś.
No, czy nie masz, czy to jest taka kampania jak w Battlefieldzie właśnie, czy...
Masz jakby otwarty świat, możesz wybrać tak naprawdę, grając po raz pierwszy możesz wybrać każdą misję.
Tylko tam nie masz otwartego światu jakby, że sobie chodzisz i od sklepu do sklepu i kradniesz z tego sklepu, tylko jesteś jakby przy komputerze, może powiedzieć, siedzisz, masz mapę i sobie wybierasz po prostu jakby którą misję chcesz.
Aha, czyli masz po prostu jakby... No. Napadnijmy na ten sklep na przykład.
Tak, o właśnie, dokładnie.
Aha, czyli, czyli takie coś bardziej, że wybierasz, co robisz.
Tak, dokładnie.
Ale nie masz czegoś takiego, że możesz po prostu nic nie robić i grać nadal.
No, no nie da się, no. <laughs> Możesz sobie w safe house siedzieć, ale to tak trochę bez sensu.
Safe house, czyli taka twoja melina?
Dom, tak.
Takie, co to tam? Taki dom, dobra, melina, dobra.
Twoja meli.
Ale tu nie masz czegoś takiego jak taki main quest.
Nie, nie ma.
Czyli to jest gra,
Stawiająca na multika, na granie w sieci z innymi ludźmi, tak?
Tak, bo tam masz jakby dużo, jakby masz chyba około trzydziestu misji, plus do tego jeszcze cztery levele każdej misji, tak? Więc yy, no sto dwadzieścia, powiedzmy, powiedzmy nawet pewnie ze sto trzydzieści, bo jeszcze masz pro job, czyli jak przegrasz, w sensie jak ci się nie uda po raz pierwszy okraść, to nie możesz go powtórzyć.
no czyli łącznie sto dwadzieścia...
Za to jest więcej hajsu i expa. No ale wracając tam, jakby, więc masz te sto dwadzieścia scenariuszy i tak naprawdę każda mapa ma, jest y, jakby, mm, Jezu, jak to powiedzieć, jest losowa. Nie wiesz, co, co gdzie będzie. Masz mniej więcej?
Aha, w sensie, że ale cały scenariusz jest taki sam, czy...
Nie, nie. Masz na przykład okraść bank. No nie?
No.
I masz na przykład, załóżmy w tym okradzeniu banku, masz dwa położenia sejfu. Masz dwa położenia security rooma, tam gdzie jest kamera.
No.
Masz y, różne ścieżki, na przykład bankiera, który ma kartę, y, która otwiera na przykład tego security rooma. I wiesz, tak, nie zawsze wiesz.
Aha, czyli nie zawsze wiesz, gdzie wszystko leży. W sensie nigdy nie wiesz.
Nigdy nie wiesz.
Dobra. No to ciekawe się wydaje.
No to jest całkiem fajnie, mi się bardzo to podoba, bo jakby, no, musisz trochę przewidywać i możesz tak, można, no trzeba właśnie pomyśleć, trzeba być jakby możliwy na każdą ewentualność.
No trzeba myśleć w tej grze, no to jest taki...
Na przykład jak ja z kolegą graliśmy, okradzenie na przykład night clubu, no to wiesz, na przykład wiesz, otwier...
Proszę?
No tak, no.
Okra okra okradałeś burdel?
Nie, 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 nie klub.
No dobra.
<laughs> No dobra, więc...
Mała różnica.
Y... <laughs> Może to był burdel, nie wiem. Nie było pokoi. Ty pewnie na tym się lepiej znasz.
Na, no pewnie, na ziemi.
<laughs>
Dosłownie. Dobra, no do, do rzeczy, do rzeczy.
Dobra. Więc tak, więc jak otwierałeś na przykład drzwi po cichu i myślisz, o dobra, tylko wejdziemy, założymy wiertarkę na safe, otworzymy i zbierzamy, zbieramy kasę i uciekamy, tak? A tu na przykład na górze siedzi ci dziesięciu kolesi. Niby wszystko robisz po cichu, ale na górze musisz się postrzelać. Więc wszyscy cię usłyszą. Więc na przykład to, to nieraz nam nas bardzo zdenerwowało.
No.
No właśnie tutaj em, czytam sobie. E, może powie, powiesz nam trochę o e, czy- specjalizacjach, bo tutaj mamy Masterminda, Enforcera, Ghosta oraz technik, technik, technika, no technika po prostu.
Tak.
E, no powiedz nam trochę o tych klasach. No, czy one służą w ogóle, do czegoś się przydają, czy tak po prostu?
Bardzo się przydają, bym powiedział.
No.
Więc tak, ja zacznę od klasy, którą grałem w sumie bardzo długo. No te trzydzieści godzin, teraz zmieniłem się na technika, żeby Maxowi pomóc szybciej wbić jakiś level. Bo tam jest taka jedna misja, to wam może pokażemy później, gdzie po prostu się, to jest misja do ekspienia i do robienia kasy tylko. No, to misja zajmuje minutę, jak jest dobrze.
Coś takiego, coś takiego jak Metro w Battlefieldzie dwójce.
No, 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 dokładnie. Więc yy, tak, Ghost to jest osoba, która ma robić wszystko po cichu. Na przykład możesz otwierać sejfy, jak to ja mówię, z ręki, czyli po prostu nie musisz podkładać żadną wiertarkę czy coś, czy wysadzać go. Więc on robi wszystko po cichu. Na przykład yy, może zapakować ciało. Inne klasy tego nie mogą zrobić. Może być bardziej przekonujący, jeśli odpowiada na pager, czyli to jest jakby krótkofalówka, tak?
Ale bardziej przekonujący w sensie, że co?
No, że mniejsza szansa jest, że ktoś pomyśli, że to nie strażnik gada.
Aha.
Bo czasem jest szansa, że cię odkryją, że to ktoś inny gada.
A to też takie masz motywy.
No tak, no to jest pełno tego. To jest tak, on na przykład jest mniej widoczny, jeśli tam nie nosi tego yy, Jezu, pancerza, tak, nie nosi tam yy, w masce nawet jest mniej yy, jakby nikt się na niego aż tak nie gapi tam, więc może otwierać drzwi tam M C M Jammerem, czyli takim czymś, co on używa. No więc tego jest pełno.
Takim urządzeniem, takim urządzeniem.
Tak, takim urządzeniem. Więc to jest Ghost. I on, on oczywiście ma tam perki tam do na przykład szybszego biegania, tam do większego hajsu zbieranego, bo tam są też takie na przykład paczki po tysiąc dolarów, to jak on zbierze, to będzie miał tysiąc trzysta na przykład, tak? I to później tam trochę zwiększa tam pieniądze na koniec jakby,
Okej.
Misji.
koniec misji.
Dobra, no to, to, to była taka pierwsza klasa, żeby już tam za, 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 za wiele nie, nie odkrywać z tej gry, żebyście sa, sami, sa, żebyście sami mieli trochę fanu z odkrywania tej gry.
No właśnie, bo czas.
Em, tutaj patrzę, wymagania sprzętowe to e, Intel i pięć, dwa i trzy dziesiąte gigaherca, trzy gigabajty ramy, mm, grafa jeden giga e, oraz dziesięć giga e, miejsc na twardzielu, czyli taka, no bo powiedziałbym, niezbyt wy-, wymagająca e,
No.
Ale poczekaj, tysiąc, w sensie jeden giga, ale chyba na maksymalnych.
grafika.
E, wiesz co, nie wiem, no ja tu mam tylko... Um...
Myślę, że...
Nie, zazwyczaj są na minim.
Wiesz co? Myślę, że na minimalne, poczekaj, sprawdzę.
Na minimalnych powinno być, yy, zazwyczaj się pokazuje.
To ty poszukaj, ja tu jeszcze bo właśnie patrzę na gry online i tutaj od, y, gra zebrała doskonałą ocenę, prawie e, osiem przecinek siedem punktów, więc naprawdę e, graczom się podobała. No bo jak, już, jak to już Kuba powiedział, jest to coś zupełnie nowego. E, no jeśli nie mówimy o <laughs> oczywiście Paydayu jedynce.
Nie, nie, nie. Yy, poczekaj, na zalecane to ty mówiłeś wszystko na zalecane.
Aha, no to no widzicie, no to i ta...
No zalecane to jest chyba takie średnie, no.
Nie, zalecane to są chyba wysokie nawet.
I...
Tak?
No to, no to
No ale
Tak, tak, tak.
widzicie.
no nadal, no, tak, w których się przyjemnie w miarę gra.
Tak.
Czyli gra, gra, gra nie za bardzo obciąży wam kompa, a jak już to Kuba wam, z tego co Kuba mówił, zapowiada się genialnie. E, dobra, to była...
Jeszcze mogę jedną ciekawostkę?
No ale streszczaj się.
No to taka, żeby powiedzieć, że ta gra naprawdę w opinii graczy jest dobra, to ludzie, którzy stworzyli tą grę, dostali już jakby koszt, zwrócił im się koszt wyprodukowania tej gry przed premierą. Z preorderów wszystko.
Z preorderów.
O.
Tak.
Ale oni już chyba D L C wypuścili.
Nie, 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 to D L C to było, yy, jakby to powiedzieć, mogłeś to jakby kupując ten najwyższy zestaw albo to kupując preordera dostawałeś tego.
O, no to...
Aha, dobra. Ale to pewnie dawało ci po prostu jakieś itemsy.
Dobra, bo kurczę, przedłużamy strasznie.
Tak.
Dobra, przedłużamy.
Czyli gra się zwróciła przed premierą. Wow, no to jest naprawdę, to znaczy, że ludzie mają naprawdę duże zaufanie do tej firmy.
To jest sukces.
Albo grali w betę. Tam była jakaś beta? Była chyba, no to była beta.
Tak było. Wszystkie osoby, które miały jedynkę, dostały dostęp do bety i osoby, które kupiły y, to najwyższy preorder.
Preorder.
Najwyższy.
Aha, no dobra, no to czyli e, to była taka pogradanka przed jeszcze graniem. E, ja za chwilę sobie e, będę grał w Paydaya i potem, nie wiem, za kilka dni, albo nawet za, za jeszcze dłużej nagramy drugą część e, tych pogradanek jakby już po Paydayze, po, pay, po, e, po doświadczeniu, dziękuję.
Po doświadczeniach z Paydaya.
E, no i powiemy, jak to tam, znaczy przynajmniej ja tam, jak mi się grało, czy, czy fajnie, czy nie. No i tyle chyba. Będziemy się żegnać. Dziękujemy wam za uwagę. Ja się z wami żegnam.
To cześć.
No, ja też.
No, koledzy też się pożegnali. Dobra, trzymajcie się. Hej!
Hej.
Hej.